Cześć, witajcie moi widzowie, je- m, ja jestem Pan Limonek i dzisiaj gramy sobie na mapie S C P Containment Breach w Minecrafcie. I dzisiaj ze mną jest pan X X Caps, Capli X X. Przywitaj się. <laughs> Okej, zagramy sobie safe, żeby, żeby nie było keter. O. Aha. Okej. No musimy i-
Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell.
Zombie Busters mam skina. <laughs> Bo oglądałem sobie tego e, Ghostbusters e, dzisiaj i ten. I, i jeszcze mieliśmy dzisiaj atak zombiaków na Piotrkowie, to ja zrobiłem sobie skina i ich zabijałem.
<laughs> Idealny skin do klasy D.
No tak, tak. On pasowałby do Ghostbusterów, e, jak w tym, jak na Robloxie w, e, było, e, była ta gra, nie? Jezu, jakie to głośne.
Don't forget, today is pizza day, so head on down to the cafeteria to grab yourself a hot
<laughs> Moja, mój kolega znalazł pracobusa niechcący na tym.
Na czym?
Tak totalnie jest niechcący na Robloxie.
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and, uh, you'll probably be fine.
O, pan mrugacz.
No, dajcie mi tam wejść. Ja już chcę. Daj. O, dzięki. Siema.
Attention. A, K, Z, P,
Jak oni przeszli przez ścianę? Co jest?
Co?
Oni przeszli przez ścianę tędy.
Y, O.
There seems to be a problem with the door control system.
O.
The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
S C P one seven three.
Oj. Oj.
Oj.
Oj.
Proszę.
Oj, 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 oj. Dobra, uciekam. Uciekanko. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Oj, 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 ktoś mi bije.
Oj, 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 oj.
Wyjdę.
Więc pozdrówcie YouTube'a, czy coś.
Pozdrawiam mecz.
Ja już się przywitałem, więc co? Pozdro.
Okej, możecie oglądać, jak gram w S C P Containment Breach. Ja w tą stronę nie idę.
Poszukaj jakiejś karty. Nic nie ścinał, nie? Normalnie, sobie biegnie.
Niedaleko jest kopiarka, ale karty nie ma już właśnie, więc no.
O, czaszka. Czaszka. O, save. Co to? Gas mask, daj. O Jezu, ja nie chcę na razie. A, zdejmij mi to.
Nie, na razie to ci się przyda, weź zdejmij.
E. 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 Halo?
Czemu ona zniknęła?
Co jest?
Okej.
Okej, znajdzie się drugą, bo jest kilka, wiem o tym.
Wróciłem.
Okej. Okay. <gasps>
O nie, o nie, o nie, masz, u, polecam ci uciec, bo masz siedem blinka. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra.
A co, Limon, ty grasz w
Mam kartę!
O, weź kartę, karta, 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 karta.
Minecrafta, czy co?
A wiesz, że to jest...
Zdążyłem z moim setem.
Wiesz, że to jest S C P e, nieskończone pokoje?
A i przypominam o zostawieniu łapki w górę i subiku z dzwoneczkiem.
No.
O. Aha, dwójka.
A, a, a.
E, nie w tą stronę.
Ale mi laguje tego live'a.
Dzień dobry.
Nie.
Dobra. E, mam kartę!
To y, pozdrawiam YouTube.
Jej.
I teraz, poczekaj.
Pozdrawiam YouTube.
Dobra, ja się tutaj cofam. Ja nie chcę. Ja nie chcę umierać. Ja, ja się cofam.
Wiesz, ja, znaczy ja nie wiem. Nie, bo on stał w kop- niedaleko kopiarki, więc no.
Trójka! Trójka, Jezu.
Ale nie, do kopiarki z jedynką chyba nie. A nie, wejdziesz do kopiarki z jedynką.
Nie, z dwójką.
Ej, co robi Enchant Bane of Ar Arthropods czy coś?
Z dwójką jedynie można wejść.
Nic.
A to musisz dwójki poszukać.
Dobra, przejdę przez tędy. Nie, bo tutaj będzie tego, gaz, a ja nie mam gaz maski. Tak mi się przypomina coś. Aha, trójka jeszcze lepiej.
Oh, damn.
O, winda, ja nie chcę! Ja nie chcę na górę.
Ale to jest to zepsuta, to była zawsze zepsuta.
The fuck?
Ej, pamiętasz, Limon, jak ja wczoraj się y, U C N-a przestraszyłem?
Nie. <laughs> Tak.
Ty ty co ja nagrałeś?
Y, bo na Steamie jest za darmo U C N i sobie go wczoraj pobraliśmy y, we trójkę.
No wiem, wiem, ja tam... A, a ile zrobiliście?
Ja, y, Dawid i Limon i się zesrałem.
A ile my zrobiliście max punktów?
Dokładnie.
Y, ja, ja nawet ja nie umiem w to grać. Ja dwadzieścia pięć, ja minutę piętnaście wytrzymałem.
No, to się naucz czytać i wybieraj jakieś łatwe animatrony.
Wziąłem na piątkę wszystkie z pierwszej części i to i Frediego.
Nie, to i Frediego to ci się nie opłaca i wszystkie, niektóre z pierwszej części są bardzo trudne, więc no.
No mrugaczył, czemu ty tam stoisz?
Limona, ty teraz nagrywasz?
Mhm.
Tak, on teraz nagrywa.
Nie!
Mhm.
Obejść mrugacza, czy do niego pójść? Bo tam jest kopiarka niby, nie?
A jest kopiarka właśnie.
Kto to jest mrugacz?
No to jak nie znasz się na S C P, to nieważne.
Okej, tu zrobię save'a.
No bo się właśnie nie znam.
Co jest?
On tam poszedł. Oh, damn.
Jak on się rusza? Przecież do niego patrzę.
Dobra, dead.
A!
O kurde. Ej, obejdź go, obejdź go może.
Tak.
Najlepiej będzie, jak go obrze- obrać, bo...
Mm. Ale wiesz, że ja zaraz blinkam. Okej.
A, no tak. Dobra, weź go obleć. Okej.
Nie!
A ty, Limon, teraz nagrywasz.
Nie, to jest winda.
No.
No, pytałeś się.
Limon, ty teraz nagrywasz.
Tak.
Pytałeś się.
Okej.
No nie!
Okay. Nie używaj mojego głosu. <laughs> Nie, nie.
Będę. Będę musiał.
Żartuję. Hop, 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 hop.
W ogóle kiedy wstawisz ten odcinek, to na, co strollowałeś coś?
Jak Dawid mi zrobi miniaturkę. Um. Jezu! Komputer, nie strasz mnie. Wow.
Jedno pytanko.
Tu jeszcze nie byłem.
Skąd Kasper mogę na Piotrkowie pożyczyć od ciebie jabłka, takie normalne jabłka?
Ej, jestem przy kopiarce! Jestem przy kopiarce!
Nie, e, normalne może.
Jestem przy kopiarce.
Jest kopiarka.
Bo nie mogę, zn- ale nie masz zresztą nawet. O, i Lidwimi, Alix wbił.
Ja jestem przy kopia... Ej, kopiarkę mam!
Ej, chcę zobaczyć,
A nie, to nie kopiarka.
To jest kopiarka chyba.
jakiego ja mam skina.
A nie, to nie jest kopiarka.
Co?
Faktycznie.
Czy jakiego ja mam skina?
Ale na czym?
Ki...
Ej, weź tam przeczytaj, co to jest za S C P.
Clear.
Dobra, ili...
Eee... Oj, oj, oj.
Um,
I
No.
Siu.
D, W, E, A,
Oj, widzisz, też masz takiego skina.
Ale fajne.
No wiem. A patrz, teraz to możesz nawet wpisać melodyjkę, bo melodyjka też ma fajnego skina. M trzy lodyjka.
Jest! Mam kopiarkę, mam kopiarkę.
Patrz, patrz jaki fajny skinek.
Dwójka, no to fa...
<laughs> Jaki byłeś skin.
Czekaj.
Ej, wiesz, że ja muszę uzbierać dwójkę?
To jest skin z anime.
Ej, wiesz, że ja muszę uzbierać...
To jest skin z anime.
Ej, bo ja znalazłem kopiarkę, nie? I...
trzy trzy zero. Patrz na tego skina dopiero.
Okej, mam gazmaskę.
To jest jakiś fajnego agenta.
To jest, bo, to jest pana Bongo trzy trzy zero.
Mhm.
Ej, to ej, czekaj.
Jak ty się tu sobie wziąłeś?
Ej, kto z was umie, umie robić skiny i by mógł mi zrobić jednego?
Właśnie mi też by się tak przydało.
Nie! Nie, ja wpadam do dziury! Nie!
Kasper, umiesz robić skiny?
Nie! Porywa...
Potem jak zrobić y, tą mapę do Minecrafta Exe włożyć?
No.
Ja?
Nie, nie do ciebie, Limona mówię.
Jej, kartka dwójka.
O, dwójkę masz. Pokczam.
O.
Wiesz, co by było zło, jakby te, te drzwi, które właśnie otworzyłeś tą dwójką, były ten.
Nie, ja tam nie chcę.
O nie, musisz tam chyba iść.
Ja nie chcę do zero czterdzieści dziewięć. Ja nie muszę.
A nie, tędy musisz iść chyba.
Jezu, kolejny!
O, nie, chyba sobie żartują. Dobra, on przyjdzie do ciebie, ale nie wiem, czy nie. Chyba nie jesteś dead.
Entrance, no nie. Tędy się szło do lighta.
Jakbyś miał, jakbyś miał trójkę, to by byś był uratowany, jakbyś poszedł teraz. Bo tam byś mógł dużo zrobić.
Ja idę se, nie wiem, ja idę se pograć. Uff,
Czwórka.
Ja se robię teraz minimapkę.
O, hazmata mam.
Tyk. Tyk.
Co?
Forge. Co?
The fuck, że chłop ma...
Dlaczego ja słyszę zero? A, a, co jest? Jak? Jak? Ja nie chcę.
Ki...
Ja nie chcę.
Ar...
Idź se.
E, dobra, chyba wiem. Tworzysz sobie świat na tej wersji
Dobra, save'ik.
y, ro- i, i w plikach gry, znaczy w plikach, no wiesz
Kebab.
Co jest?
czym,
Jak? Nie! Run.
dajesz tą mapkę do tej wersji.
Nie, nie do wersji, tylko do saves.
To save.
Tu, tu, tu.
Yy, dobra, to ja tak robię.
Ja nie chcę tu, ja chcę stąd wydostać się, no.
Jak ty?
Hmm.
Czekaj, pobrane.
No nie, plaga.
Yy,
I know you're in here. I can assure you.
No.
Czej.
Pięknie.
Muszę sobie zrobić to.
Po prostu pięknie. Ja nie chcę blinkać. No czemu tu jest plaga, no?
I sense the disease in you.
Ja tu jeszcze jest ten.
Plaga? Nie gadaj.
No mam już plagę, nie? Dobra, idę na dół. Jeśli plaga jest na górze.
Otwórz lokalizację pliku.
Ja, ja muszę, ja naprawdę muszę i, iść na dół, bo nie ma gdzie indziej iść. Co jest?
Saves.
O, pan y, zombie.
H, B, Hub. No.
Nie! Ja nie chcę.
Dis disconnect.
Czwórkę mam!
I, e,
Okej.
Czwórkę mam.
Włączę na Badlionie na jeden osiem dziewięć.
Dobra.
Nie, idźcie sobie, ja nie chcę, no.
Ale czego nie chcesz?
No umierać. No czego innego. Nie! Nie! No to by nie było zbyt dobre posunięcie.
Nie.
No chodź.
To w sumie...
Ja, ja ich bić nie mogę.
U H C Champions!
Dobra, chyba sobie pobrałem to.
O kurwa, tam dzwoni domofon.
Nie wiem.
Nieważne, u mnie.
Hello.
Kaspra.
U mnie.
Dobra, y, Arix, y, chodź na te mega wallsy.
No jak oni tutaj...
Aha. Fajnie, że ja chciałem pograć w, U H, w U H C Champions, ale dobra.
Dzięki.
Czekaj, bo, czekaj, bo wbiłem na coś, czekaj, bo wbiłem na coś innego.
Um.
Bo ma łuk. Ej, patrz. Widzisz tego gościa, tego Devil Post?
Gdzie?
Tego skinem takim czerwonym. Co sobie biega. Czerwony taki skin, co sobie biega teraz.
O Jezu.
De...
Widzisz go?
zero zero dziewięć? Pójść tam?
Devil Post.
A no, Devil, Devil Post, no i no,
No to, a widzisz, że on ma skrzydła?
Ej, dobra, nie pobrałem z tą mapę.
no widzę, no i?
No, ale, wi ale, ale widzisz jego skrzydła?
No a co?
A na czym grasz?
Ja? No ten, przecież na premce.
Ale na Badlionie grasz?
Nie, a co?
No to ja, jak ty widzisz jego skrzydła?
Ej, nieśmiałka mam!
Oh my goodness.
Nieśmiałka mam!
To? Masz nieśmiałka?
Czekaj, czekaj, odpalę Badleya, okej?
Czekaj, muszę zobaczyć.
Y, mo możecie mówić jakoś bardziej zrozumiało, bo ja nawet nie wiem, o czym
Dobra, skraszowało mi Minecrafta.
Nie!
gada.
Nie! Nie! Ej, ja mam jeszcze sto sześć na ogonie!
Tutaj, y, patrz, y, Alex, pa, widzisz mnie?
O,
Patrz, tutaj jestem.
Widzę.
Widzisz, jak tańczę teraz?
Tak.
Ale ja teraz u ciebie tańczę.
tamten w ogóle nie ogarniał, co to S C P, nie?
Jak piątkę potrzebuję? Nie! Nie! Nieśmiałka mam.
Oh shit! W ogóle to jest Enderman, tylko z, z teksturą inną.
Dobra już. Nie!
<laughs>
Wiem, wiem, wiem.
Ja sobie pobrałem tą mapę, jak już włożyłem.
Jak D N A not coś tam? No. Dobra, jadę na dół, bo ja tam muszę pójść i zamknąć coś, nie? Bo tak pamiętam.
No dobra, to ja sobie też podpalę te, te, te.
A ja tutaj zombiaki mam! Ja tu zombiaki mam!
Serio? Co to było tutaj na
Okej.
Dobra, podpalę sobie i teraz zaczynam grę.
Ah, I wasn't aware we had company. We rarely get visitors down here.
Okej, coś tam zrobiłem, nie wiem co, ja stąd idę już.
I can change.
Jezu, co jest? Aha, aha.
Aha!
A, jestem, jestem w placówce w kont...
Aha! Ja strzeliłem tych...
Okej, widzowie, mieliśmy, mieliśmy małego buga i, i waliło mnie poza mapę, ale tam było powrót do placówki.
Ej, dobra, ta gra jest ulana. Ja strzeliłem tym oczkiem, żeby blinknąć i, i trafiłem w tego typa, to jest przed klatką moją, nie?
Mhm.
I on mnie zaczął strzelać.
F. <laughs> Trzeba było nie klikać.
Game mode jeden. Boże. Daj mi ten guzik.
Ej, wziąć pierścionek, czy nie? Ej, wziąć pięć pierścionek?
Nie wiem.
Dobra, biorę.
Game mode. Dobra.
O nie, ja nie mogę tego mieć na razie.
Buton.
I dobra, biorę jeszcze klucz.
Co jest grane?
Ej, nie, bo to jest ta książka, ja nie chcę tej książki.
Dobra, mi się zbugowała mapa, mi się zbugowała mapa.
czterysta dwadzieścia siedem? Co to jest? Nie wiem. Nie pamiętam. Nie, mrugaczem? Serio? Tutaj? Ej, bo ja zaraz blinknę. Dobra, szybciej bli- blinknę. Okej.
I
Okay. Jeszcze plaga?
Dobra, dupa, bo mi się zbugowała mapa.
Jak plaga może być?
I sense the
On tu może być, tylko rzadko.
No to ja mam ten zaszczyt. Ała! No to ja mam ten zaszczyt piękny, nie?
Tak. Masz.
No to chodź tu, pla- Ej, dobra, mrugaczeła nie ma. Nie, nie!
Dobra, ja muszę tą mapę jeszcze raz pobrać, nie?
Chodź, wyminę cię. Jest, wyminąłem go! A jakim ja jestem sztosem. Zamykaj się! Okej, dam na fine. Ulepszę sobie inne karty jeszcze.
Nie polecałbym ci dać na Very Fine albo na inne.
Dałem na fine.
No to dobrze zrobiłeś.
Ja, ja się znam, nie martw się. Mam kartę piątkę i dwie dwójki. Ja to sobie zrobię większe.
Bo na Very Fine znowu jakbyś wlazł, to byś zginął, nie?
Ja sobie dam tutaj hazmat ten. Gas maskę. I, co, i to coś.
A masz apteczkę? A nie, nie masz. Bo jakbyś miała apteczkę, to byś mógł sobie donuta
Musiałem zużyć, musiałem zużyć. Dobra, zrobię tu save'a.
Mhm.
Ile odcinek trwa? dwadzieścia cztery minuty. Dobra. Kolejność.
Teraz możesz iść do
Okej, nic, nic, nic nie zadziałało.
Entrance.
Mhm, maska się nie ulepszyła. O, mam lepszy hazmat, mam lepszy hazmat. To, to się opłacało. I to coś ulepszę, to, te, te quarter coś.
Weź teraz do Entrance Zone pójść, tylko sobie ulepszaj. I ten.
Nie, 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 ja, ja w tym odcinku... E, widzowie, jak ulepszę już e, te rzeczy, to będzie... To już po prostu kończymy odcinek. No, bo... E, nie... Mam apteczkę! Nie wiedziałem, że ona tu może się respić. W ogóle.
Dobra, to sobie jeszcze ulepsz go na Donata. Mam apteczkę.
Okej, mam kartę i e, coś tam. Nie, co? Jak? Jakim cudem?
Co?
No, sto szóstka mi się pojawiła.
Serio?
Ta.
O mój goodness.
Jakim cudem? Jeszcze... Jeszcze sto... Jeszcze ten, zero czterdzieści dziewięć.
No, ale masz niefarta.
Aha, no to pięknie. sto sześć powinna już zniknąć, ale dobra, ja ubieram pierścień, żeby mnie nie dorwał ten e, zero czterdzieści dziewięć.
Wypakuj tutaj.
Bo pierścień chyba reaguje to, że, sto, e, że zero czterdzieści dziewięć nie może mnie zabić. Tak słyszałem.
Okej, mrugaczem sobie poszedł. I sto sześć też sobie poszedł. Dobra, save'ik. Okej, apteczkę ulepszę. Widzowie, co się tu dzieje w tym odcinku? Powiedzcie mi.
<laughs> Dobra, ja sobie pobrałem tą mapkę. Od nowa oczywiście musiałem pobierać.
No niestety. Dokument zero dziewięćset czternaście. Nie, to znam to, tego S C P K.
I znowu te achievementy mi się robią, nie? To już jest po prostu...
O, mam Mastercardy! Jej. <laughs> Mastercardy mam. Kto chce Mastercarda na sprzedaż? Sprzedaję Mastercardy, zapraszam. No i czekaj, ja sobie jeszcze hazmata ulepszę, no, ulepszę jeszcze raz. Już mam chyba. Najgorzej, jak mi się teraz sto sześć pojawi, nie? Można. Nie, nie można. Small First Aid Kit. Nie, no nie, nie da się już na lepsze. Dobra, spróbuję e, level trójkę jedną dać na Very Fine. Może coś się uda.
Też się liczą.
Nie, kolejną Mastercardę mam, okej. Okej, ja bu- e, okej, e, widzowie, będziemy już kończyć ten odcinek, bo już jest za długi i tak e, go wytnę troszeczkę. Ja byłem pan Limonek i Buja.